I noc, i dzień. Idę zobaczyć, pierwszy będę.
Jezus!
Pług jest.
Jezus, Bóg jest co?
Pług jest! Pług jest! Ja pierdolę. Ludzie by pi- i patrz, i pisaliby ludzie, nie?
Jedziemy. Jedziemy.
Kurwa, pług se dodali, bo powiedzieli, że jednak go chyba wezmą.
Ale jajca.
Udowodniłem wam, że się brzydzę alkoholem.
<laughs> Ale jajca Capello jest y, sześciometrowa.
Ale kurwa, dobra, kupujemy pług. Tamten oddawaj, a, a kupujemy pług.
Ym, no to co, no to y, akurat fajnie, bo dzisiaj akcja orka
Ja, ale jaja.
To oddaj tamtego, oddaj tamtego.
miała być na odcinku. Y, Poczekaj, gdzie to jest wypożyczone?
Jeszcze nie widziałem czegoś takiego, żeby jechać pługiem, oddać i kupić.
Aha. Nie, no ja go zwrócę już tak, nie będę go, nie będę
Ty, dawaj
Pewnie przez to, że go
jeździł w to.
orkę na dwa.
wypożyczyliśmy.
Tak, no tak zrobimy. E, ale teraz <laughs> jestem w takim szoku. Ja się cieszę, jakbyśmy gola strzelili, co nie?
Ale mordę to wydali, aż mnie serce zakuło, nie? Dla jego.
Dobra, ja go od razu kupuję. E, tak to.
Ej, chłopaki, a nie, potrze ej, nie potrzebujemy przystawki do kukurydzy większej?
A jaką mamy? Nie no, chyba mamy sporą.
No tu jest sześć, a nie sześć, dobra, myślałem, że to jest ośmiometrowa, bo to diament osiem.
Sporą, to nie, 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 właśnie.
Diament osiem mnie zmyliło, wiesz?
Mhm, mhm.
Sorry.
Pług zniknął.
No.
Pług zniknął, pojawił się nowy. Eee, <laughs> masakra.
Boże, dwadzieścia tysięcy.
My robimy takie interesy. Boże, nawet nie spojrzałem, ile tam było procent. sześćdziesiąt parę?
No chyba tak.
Mój Jezu, przebacz na nasze grzechy. Van Gogh odblokowane osiągnięcie.
Ale piękna przyczepa jedzie, nie?
Zamalowanie chyba.
<laughs> Piękny wieczór.
Mm.
Jest pług!
O, weź ten.
Ale mordę wydarł.
Ej, e, ogółem, e, który mamy wolny ciągnik? Bo teraz tak trochę zgubiałem przez tą akcję.
Na pewno chciałbym Landiniego sprawdzić w tym pługu. W jednym z tych pługów, o, powiem tak.
Landiniego i, i Deutscha? Do tego dużego?
Nie wiem, choć bo kurde, on nie da rady, on nie da rady.
Czym ty orałeś? Czym ty orałeś tego?
Maseja weź do tego dużego.
Maseja musisz wziąć.
Dobra, to jadę Masejem.
Bo kurde, chciałbym Landiniego, bo by kolorami ładnie wyglądał.
Ale najpierw zanim pojadę, e,